Po raz kolejny wróciłam do Wielopola pokazać swoje prace. Większość z nich jest tutaj prezentowana po raz pierwszy. Liczenie maku, które w tej chwili ma bardzo jakby dodatkowy ładunek emocjonalny z racji wojny, która jest tak blisko nas. A to liczenie maku to jest, są wojny z ubiegłego stulecia, pierwsza wojna światowa, druga, w czasie której piątkami do nieba szli mordowani w obozach koncentracyjnych. Między innymi mój pradziadek Marian Kantor zginął w Auschwitz-Birkenau w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. <clears throat> Tutaj naszej koleżanki dziadek również zginął w, który, w którymś z obozów koncentracyjnych. Ona pokazuje jego zegarek i też garstkę maku. To były potem wojny, które mniej nas dotykały gdzieś, gdzieś w świecie. Blisko wojna była na, na Bałkanach, aż do tej wojny, którą teraz mamy tak blisko i prawie tak jakby u nas. Tych ziarenek maku ciągle przybywa i nie wiadomo, jak dużo jeszcze ich będzie. Natomiast dla mnie jeszcze taką bardzo ważną rzeczą jest, opłakujemy wszystkich, którzy zginęli. Natomiast co z tymi, którzy zostają? Ile ziarenek maku jest po prostu skrzywdzonych po traumatycznych przeżyciach dzieci, matki, które w tej chwili uciekają praktycznie spod bomb. Moją pasją są rekwizyty pozostające po spektaklach. Fascynują mnie. Dla mnie jak gdyby mają drugie życie. Taki ładunek emocjonalny, który mnie jakby bardzo, bardzo mi się to podoba. Chcę to pokazać, że te przedmioty, te rekwizyty pozostawione, one, one też żyją, one też coś znaczą. Po każdym spektaklu staram się, staram się zrobić, uwiecznić je, żeby przekazać to, co ja czuję. Może, może komuś się to też, też coś poczuje. Tutaj jest cykl okna, taki niewielki, niewielki pokazany. Też moja taka fascynacja, czy w tych oknach widać wszystko, czy może coś jeszcze więcej.
Wszystkie te zdjęcia, które tutaj są, to są sytuacje zastane. Nigdy nie, jedyne czym powiedzmy sobie manewruję, to kwestia koloru, ale nie zmieniam sytuacji, którą zastałam. I nasza wędrówka z Kubikiem nad morzem, w Jastarni, w Kuźnicy, na Kasprowym Wierchu, na Głodówce i nad Wisłą w Krakowie. Tak wędrowaliśmy, łapaliśmy promienie słońca do Kubika. I taka z tego moja retrospekcja. Wiele lat temu zobaczyłam w Wielopolu ławkę. Niezwyczajną, bo ze szkoły w Pstrągówce, w której kiedyś mój pradziadek uczył, był tam kierownikiem. Ta ławka spowodowała bardzo wiele skojarzeń. Pierwsze, ze spektaklem Umarła klasa. Pierwszy spektakl Kantora, który zobaczyłam, a właściwie przeżyłam w niezapomnianej scenerii Krzysztoforów. Było to ogromnie ważne dla mnie przeżycie, niezapomniane, które otworzyło mnie emocjonalnie na sztukę i od tego czasu nauczyłam się przeżywać po swojemu spektakle, odczuwać, a nie oceniać. Dla Kantora było bardzo ważne, co widzowie, uczestnicy jego spektakli czują. Każdy z nas ma inny bagaż doświadczeń, każdy z nas inaczej przeżywa spektakl. Jak rozmawiałam z wujkiem, dla niego było ważne, czy ktokolwiek zobaczył coś swojego, czy coś w nim po spektaklu zostało. Jak się okazuje, zostało nie tylko we mnie, nie tylko w aktorach, którzy pamiętają, którzy brali udział w spektaklu. Jest w tej chwili w Cricotece wystawa pod tytułem W pół do jutra. Jest tam praca pana Macieja Świeszewskiego, inspirowana umarłą klasą. Natomiast w internecie, na stronie Salonu dwadzieścia cztery, pan doktor Krzysztof Pasierbiewicz opisuje swoje przeżycia związane ze spektaklem i ze swoją pamięcią swojej klasy, która też podobnie, podobnie wyglądała jak, jak uczniowie w umarłej klasie.
Dla Kantora ławka była bardzo ważna. Pomnik na grobie matki Heleny to chłopiec siedzący w ławce z umarłej klasy. Dał tę ławkę najważniejszej dla niego osobie, swojej matce, i ja myślę, że chciał, żeby wszyscy ją zapamiętali, bo teraz każdy, kto przychodzi na grób Kantora, widzi, widzi tę ławkę. A skąd w ogóle umarła klasa? Kantor spędzał wakacje w Kuźnicy i podczas jednego ze spacerów w Bielkowie koło Osiek, tę informację zaczerpnęłam od pana Jerzego Beresia, zobaczył pustą klasę, puste ławki bez uczniów i początkowo miał być happening szkolny. Jak wiemy, nad morzem odbył się happening morski, natomiast to było jakby takim zalążkiem do umarłej klasy, do pierwszego spektaklu Teatru Śmierci. Dla mnie ławka to realny przedmiot łączący mnie z moim pradziadkiem. Tutaj w muzeum jest właśnie ta ławka ze szkoły w Pstrągówce, którą ja myślę, że mój dziadek jej dotykał i teraz ja też mogę jej dotknąć i to jest taka moja łączność, łączność z nim. Jak Marian Kantor, Helena, to kolejny spektakl Kantora, który już ja, w trakcie którego ja robiłam zdjęcia i z tego spektaklu Wielopole, Wielopole. Spektakl, w którym jest moja rodzina, mój pradziadek i prababcia Helena, którą pamiętam. Yy, oglądając ten spektakl, dotarło do mnie, jak traumatycznym przeżyciem jest wojna dla każdego, jakie spustoszenie emocjonalne po sobie zostawia i jak zmienia człowieka na całe życie. I tu znowu wracamy do y, sytuacji o naszej obecnej. Niestety ta wojna, którą mamy tak blisko, cały czas nas dotyka i znowu kolejne skojarzenie, że ci ludzie, którzy zostali, moja babcia, Tadeusz, na nich te wojenne przeżycia pozostawiły, odcisnęły bardzo, bardzo głęboki ślad. Ja czytałam bardzo wiele literatury wojennej jako młoda osoba, ale tutaj, mając świadomość, że w pewnym sensie to jest opowieść o ludziach mi bliskich i pokazanie tego, jakby doświadczyłam bardziej świadomie traumy, traumy wojennych, wojennych przeżyć. Tym sposobem wróciliśmy do Wielopola, do kościółka wielopolskiego, który jest tutaj blisko. Dla Kantora ten kościółek był bardzo ważny, ponieważ jego życie z jednej strony pierwszy spektakl to był w kościele, a kolejny to w synagodze, którą było widać z tych okien. I ta wieża kościółka wielopolskiego pojawia się w ostatnim cyklu prac Kantora Cholernie spadam. A cały czas myślał o Wielopolu i do końca życia pamiętał o nim. W tym cyklu jest właśnie wieżyczka Kościoła Wielopolskiego, ale do końca korespondował z księdzem Śmietaną. Wielopole również wspominał w swoich ostatnich rozmowach ze swoją siostrą Zosią. Cały czas myślał i pamiętał o Wielopolu. I w taki oto sposób od ławki, która tutaj w tej chwili jest w muzeum, poprzez kolejne prace, spektakle Kantora, taka moja opowieść aż do Cholernie spadam. Dziękuję pięknie.